So I do it like you. You made me a fool. I can be blamed just you. So I do it like you.
Dzień dobry, Krzysztofie.
Dzień dobry panu.
Jak już wspomniałem, bardzo chciałem Cię zaprosić parę lat temu do programu, ale teraz nadarzyła się lepsza okazja, ponieważ wreszcie powstała płyta, której słucham od paru dni w samochodzie i zaraz do niej wrócimy.
Mhm. Okej.
Ale ja muszę przejść przez ten okres, z którego ja też Cię pamiętam. Znaczy, z Opola Cię nie pamiętam, nie mogłem Cię pamiętać, ale pamiętam Cię z Młodych Wilków, byłem za mały, ale z Młodych Wilków jedna druga.
No byłeś za mały wtedy. Mhm.
No ale oglądałem na YouTubie Twoje wykonanie słynnego Twojego utworu, znaczy nie Twojego, ale można powiedzieć, że Twojego, tak?
Mhm.
Słowa Jacek Cygan, Zakazany owoc.
Mhm.
Jak wyglądało wtedy Twoje życie po tym, jak zdobyłeś tak dużą popularność? Ciebie jako nastolatka.
Zupełnie inaczej na pewno niż dzisiaj, bo tak, po pierwsze jakby spadło to na mnie jak grom z jasnego nieba, w sensie, no wiesz, no kompletnie się tego nie spodziewasz. To było tak, że się żegnałem z kolegami w szkole przed Opolem i mówię, wiecie co, wystąpię w Opolu tam na tym festiwalu. A, to fajnie, Krystian, to się widzimy we wrześniu, wiesz, każdy się tam rozjeżdżał. No i już we wrześniu jakby moje życie się kompletnie diametralnie zmieniło, bo byłem rozpoznawalny, wiesz. Ale to w taki sposób rozpoznawalny, że wycieczki ze szkół podjeżdżały pod mój dom. Moja mama robiła herbatę dla fanek, wiesz. Znaczy było zupełnie inaczej, no wiesz. Dzisiaj to celebryctwo, jakby gwiazdy, to jest mnóstwo ludzi, którzy są popularni, to wszystko jest... Wtedy była tylko jedynka i dwójka i jak faktycznie wystąpiłeś na takim festiwalu, to wszyscy cię widzieli, bo wiesz, no nie było innych alternatyw oglądania, więc jakby faktycznie ta popularność była bardzo taka jakby namacalnie widoczna, wiesz, szedłem do szkoły, jacyś, wiesz, chłopcy do mnie, ej, Antkowiak, tu wiesz, moja laska ma tutaj twój plakat, wiesz, i po prostu z jednej strony miałeś coś takiego, że grałeś koncerty, że ludzie cię, wiesz, no w jakiś sposób się utożsamiają z tymi piosenkami, bo to była, jakby te piosenki były dla 15-16-latków, czyli jakby rówieśników, wiesz.
To wszyscy Cię znali.
No listy dostawałem, bardzo dużo listów zaadresowanych tylko Krzysztof Antkowiak Poznań, wiesz, bez... Poczta wiedziała, gdzie ma, <laughs> no, takie śmieszne rzeczy, wiesz. No inne czasy po prostu, kompletnie inne czasy. Natomiast wiesz co, powiem Ci tak już konkludując temat, że to było i wiesz, to jest taki miecz obusieczny popularność, zwłaszcza że z jednej strony fajnie, a z drugiej strony cię gnoją na przykład nauczyciele w szkole, tak jak wiesz, czy bardzo dużo ludzi było też zazdrosnych o to, że akurat mi się udało coś tam. Tym bardziej, że to była jeszcze komuna i wiesz, ja też jeździłem do Stanów, przywoziłem sobie jakieś rzeczy, płyty, wiesz, CD, stać mnie było na to, żeby pójść do Baltony i kupić sobie na przykład Technicsa, sprzęt. No ale koledzy na tym zyskiwali, bo słuchaliśmy u mnie muzy, wiesz. Także Jak zacząłem wtedy w Opolu, to miałem 15.
Ile miałeś wtedy lat? Czy teraz jesteś w stanie powiedzieć, że pamiętasz, co się działo w twojej głowie, jak miałeś te 15 lat, jak wychodziłeś na scenę Opola?
No pamiętam.
Co to było?
Wiesz co, radość po pierwsze, czyli, no bo no wiesz, jak lubisz to, co robisz, albo jak masz po prostu pasję, czyli wiesz, no, w moim przypadku tak było, że ja sobie muzykę ukochałem i od małego można powiedzieć i ja się cieszyłem bardzo, ja byłem podniecony po prostu faktem, że wychodzę i będę mógł, wiesz, tym ludziom po prostu zaśpiewać. Czułem się totalnie super. Nie, wiesz co, trema tak naprawdę była taka mobilizująca, to nie było tak, że wiesz, a co to będzie, tylko mnie już ciągnęło do tego po prostu, wiesz.
A czy żałujesz jakiejś sytuacji z tamtego okresu? Czasami tak jest, było super, wiesz, ale kurde, to jednak było złe, za wcześnie.
Wiesz co, nie. Znaczy z tamtego okresu na pewno nie żałuję, dlatego że to jakby wszystko się działo naturalnie i też szybko jakby zdałem sobie sprawę, że nie mogę tak ciągnąć bez końca, czyli że jakby, wiesz, ja jestem pianistą z wykształcenia, chodziłem do szkoły muzycznej, jestem pianistą klasycznym, taki mam zawód, czyli właściwie dla dzisiejszego człowieka, który jakby, pianista klasyczny to jest właściwie, to nie masz zawodu, no to tak na zasadzie, no dobra, jesteś pianistą klasycznym, ale co robisz, wiesz, a czym się zajmujesz, bo to jest, no wiesz, o co chodzi, możesz uczyć w szkole tak naprawdę.
Ty uczysz emisji głosu, prawda?
Wiesz co, mnie się zdarza prowadzić warsztaty przy jakichś okazjach i lubię to robić.
Uczyłeś.
Tak.
Na mnie nie będziemy próbować. Odcinamy się, czy chcemy przypomnieć widzom linijkę zakazanego owocu?
<laughs> To ty, to jedziesz.
Odcinamy się. <laughs> To razem, możemy razem.
To jedziesz. No okej, to 3-4.
Tylko że ja refren znam tylko.
No to ja też refren pamiętam. No to 3-4, tak?
<laughs> Zakazany owoc ciągle krąży mi nad głową.
Zakazany owoc dumnie krąży mi nad głową. Zakazany owoc marzeń ciemnych tabu.
Zakazany owoc. Tak.
Tak to leciało.
Nie będziemy uczyć mnie emisji głosu. Idziemy dalej. No i potem nagle się pojawia propozycja Młoda Wilki, jedna druga. Ty jesteś zaskoczony, bo nie byłeś aktorem. Myślałeś, że reżyser dzwoni, że chodzi o muzykę.
Że chodzi o muzykę. No to było śmieszne.
Kultowy film przecież.
No to prawda, ale to o tyle było śmieszne, że po prostu ja nagrałem wtedy płytę ze świętej pamięci Grześkiem Ciechowskim i faktycznie było tak, że no, była ona promowana i Jarek Żamojda był, reżyser był na moim koncercie. No i jakoś w pewien sposób wpadłem mu, że tak powiem, w oko, tak? No w sensie jako postać. I myślałem, zadzwonił do mnie człowiek, który był kierownikiem produkcji i powiedział: Krzysztof, czy mógłbyś być na Chełmskiej tego i tego dnia o tej godzinie? Ja mówię, no tak, oczywiście. I wiesz, zabrałem płyty, swoją muzykę ilustracyjną. Przy czym się okazało, że posadzili mnie z Anią Muchą, która miała wtedy 16 lat. Muszka na nią mówiliśmy, tylko byłam, wiesz, jeszcze była dzieckiem praktycznie, no. No i wiesz, no i zagraliśmy scenę, jakąś, dostałem kartkę, Ania mi podpowiadała, bo Bo wiesz, dla mnie to jakaś nowa sytuacja, zaaranżowana kompletnie w wytwórni filmów dokumentalnych. No i tyle, no i powiedzieli, że czy mógłbym zagrać główną rolę, bo jest świetnie. Ja mówię, no okej.
Słyszałem, że masz awersję do dużych wytwórni fonograficznych.
No. Wiesz co, jakby to powiedzieć, żeby nikogo nie urazić, no.
<laughs>
Generalnie nie tyle awersji, co po prostu uważam, że jeżeli ktoś wchodzi komuś z butami w to, co chcesz robić, w sensie chce ci narzucić jakby to, kim masz być, jak masz wyglądać i co masz robić, to ja się w tym absolutnie nie mieszczę.
No i był taki moment, że zerwałeś kontrakt ze sporą wytwórnią fonograficzną.
Mhm.
Dobrze pamiętam, że właśnie z Grzegorzem Ciechowskim rozmawiałeś na ten temat w Kazimierzu i wtedy miałeś jakieś przemyślenia.
Tak, tak.
Mnie ciekawi, co w głowie, wcale nie neguję tego wypowiadając te słowa, co w głowie ma mężczyzna, artysta, który zrywa kontrakt z dużą wytwórnią, kiedy podejmuje tego kroki.
Mhm. Wiesz co, ma po prostu w głowie coś takiego, że te duże wytwórnie stają się w pewnym sensie dużymi korporacjami, gdzie jest duży bałagan. I jak widzisz swoje płyty albo widzisz swój wideoklip, który miał być wysłany do stacji, bo wiesz, no to myślisz sobie, kurczę, że ktoś o to nie zadbał, a tak naprawdę rozłożenie jakby odpowiedzialności jest tak duże, że nie dojdziesz do tego kto, a nawet jak dojdziesz, to już jest po zawodach, więc w sumie się cieszyłem gdzieś, no, że znowu będę wolny, że nikt mi nie będzie mówił, że to i tamto.
Ale komercja i duże stacje się od Ciebie co jakiś czas ubiegały i z tego co wiem, dostałeś propozycję udziału w Tańcu z Gwiazdami swego czasu.
Ale to było x lat temu.
Czyli TVN.
No ale to było z 10 lat temu bodajże, albo nawet z 12.
Dobrze, ale bardziej mnie interesuje to, że powiedziałeś, że rezygnuję, bo nagrywałeś jakiś inny projekt. A czy wziąłbyś udział w tym?
Tak, byłem w Szwecji wtedy.
Tak, a wziąłbyś udział w tym programie teraz, gdybyś dostał taką propozycję?
Nie mam czasu.
Dobra, ale ze względu na mówisz czas, a gdybyś miał ten czas?
To wolałbym, myślę, robić inne rzeczy w tym czasie.
Czyli nie wziąłbyś udziału.
Nie, nie jestem zainteresowany.
Czujesz się spełniony?
Tak. Znaczy, wiesz co, jakby, czy czuję się spełniony, to jest trudne pytanie, bo zależy, co masz na myśli. Jeżeli chodzi o życie, to cały czas jakby, wiesz, teraz mam dobry czas w ogóle, więc jakby jest okej i chciałbym, żeby on trwał jak najdłużej. Natomiast jeśli chodzi o muzykę, to mam wrażenie, że jeszcze mam dużo do zrobienia, żeby... Nie wiem, czy w ogóle można mówić, że artysta jest spełniony. Nie wiem, co to znaczy, bo
Bo to jest ryzyko, że jak powiesz, że jest spełniony, to co dalej?
to nie o to chodzi, wiesz, no ale co znaczy spełniony? No w pewnym sensie każdy, wiesz, jak spojrzysz na jakiś dorobek czyjś, to ludzie nagrywali po 50 płyt w życiu na przykład. Prince. Na przykład Prince, tak? Gdybyś mu zadał pytanie, czy on jest spełniony, nie wiem, czy by ci powiedział, że jest.
Nie wiem. Ale takie rzeczy mnie ciekawią, bo wiesz, no cały czas świat się zmienia wokół ciebie, ludzie się zmieniają, ty się zmieniasz, cały czas chcesz coś opowiadać, cały czas masz potrzebę interakcji, więc jakby wszystko się zmienia, więc jakby ewoluujesz, więc jakby zmierzając do końca, no ja się nie czuję spełniony, aczkolwiek no nie wiem, czy kiedykolwiek bym chciał się czuć spełniony.
Co znaczy masz dobry czas?
Dobry czas to znaczy taki, w którym sobie poukładałem dużo rzeczy, które, wiesz, z którymi nie do końca sobie radziłem.
Uważaj, bo będę ciągnął, wiesz, to jest ja.
Ale ciągnij, bracie, ciągnij.
Bo to mnie bardzo ciekawi.
Może ktoś z tego wyciągnie coś dla siebie.
Jakie rzeczy musiałeś sobie poukładać?
Wiesz co? Zacząłem zauważać, że alkohol przeszkadza mi w takim funkcjonowaniu, na przykład w weekendy, że co musiałem sobie poukładać, że po prostu zauważyłem, że no, wiesz, no miałem problemy z jakimiś tam nałogami, no, krótko mówiąc.
Czyli z alkoholem. Z używkami innymi też?
Tak, między innymi. Wiesz co, z używkami miałem mały problem, ale na przykład miałem problem z hazardem, który jest strasznym nałogiem.
Mhm.
Myślę, że gorszym nawet niż heroina. Znaczy porównują to do heroiny. I w momencie, kiedy, wiesz, no jesteś człowiekiem zniewolonym, jak ja to nazywam, czyli jesteś w nałogu. Wiesz, to jest ciekawe, jak na to teraz patrzę, bo udało mi się wyjść, ale nie dzięki mnie, tylko dzięki sile wyższej. Po prostu dla mnie dzięki Bogu, tak, mówię to szczerze.
Traciłeś kasę na hazardzie, tak? Na grach?
Wiesz, no zawsze tracisz na hazardzie, to nie ma tak, że wygrywasz. Ale chodzi o to, że ten stan, w którym to robiłem, pozwalał mi na nieczucie, niemyślenie, czyli generalnie de facto miałem jakąś czarną dziurę w sobie. Bo człowiek nie idzie w nałóg, jak mu jest dobrze. Jak ci jest dobrze w życiu, jak jesteś jakby spełniony jako człowiek, ale w tym sensie spełniony duchowo, nie w sensie zawodowym, tylko że jakby jesteś we właściwym miejscu, rozumiesz mnie?
Mhm.
To nie szukasz, to tej czarnej dziury nie masz, czyli jakby nie musisz jej ani zapijać, ani palić, ani ćpać, ani kurde, nie wiem, jest dużo nałogów, stary, no. Ludzie są uzależnieni od komputerów, są seksoholicy, wiesz, no dzisiejsze czasy w ogóle są pełne nałogów, tak? Tak naprawdę każdy gdzieś ma jakiś nałóg, każdy człowiek jest od czegoś uzależniony, tylko można być uzależnionym od rzeczy zdrowych dla ciebie i takie, które będą cię wzmacniać, albo takie, które będą cię niszczyć. Ja przez jakiś czas byłem po tej drugiej stronie, czyli po prostu gdzieś tam cały czas tworząc i cały czas jakby zależało mi na tym, żeby być, ale to moje bycie wcale nie było fajne i po prostu w pewnym momencie się opamiętałem i całe szczęście.
Ile to trwało? Uzależnienie od hazardu?
<sighs> No dobre 4 lata.
Rozumiem, że wtedy był jedno alkohol w tym samym czasie.
Tak, bo to się, znaczy wiesz co, alkohol tak, no bo to się, to wiesz, to się łączy, pogrążasz się po prostu, pogrążasz się w jedno, a drugie cię tak naprawdę jeszcze bardziej pogrąża.
Dobra, a z jakiego powodu była ta czarna dziura?
No wiesz, to są rzeczy związane z dzieciństwem u każdego człowieka, z jakimś tam czasem, wiesz, z domu i tak dalej. No każdy człowiek ma czarne dziury, tylko pytanie, czy ktoś sobie to uświadomi i zaczyna z tym pracować, czy nie, no. Ja zacząłem i jest okej, natomiast tak jak mówię, zawierzyłem i on mi pomógł w tym, że wyszedłem z tych nałogów, jest okej, wszystko.
I to jest to miejsce, w którym jestem i chciałbym, żeby to miejsce trwało jak najdłużej. W sensie pewien spokój, który mam w tej chwili, wiesz, nie wiem, no, nie wiem jak o tym mówić, bo to jest dosyć takie doświadczenie moje własne, więc nie chcę jakby tym epatować, ale mówię ci jak było, że no i tyle.
Dałeś sobie radę sam, czy pomógł Ci terapeuta?
Wiesz co, nie. Wchodziłem na grupę. Grupa jest bardzo fajna, bo na grupie spotykasz bardzo różnych ludzi, od prezesów firm do ludzi, którzy, nie wiem, jeżdżą na taksówce albo sprzątają i każdy ma ten sam problem.
Mhm.
Nie wartościujesz człowieka, co mi się bardzo podoba. Nie lubię wartościować ludzi i jakby ze względu na to, co robią, tylko kim są. I jakby każdy mówi o swoich doświadczeniach, każdy mówi o tym, ile nie grał, dlaczego zagrał, co go boli, wiesz, to jest... No byłem parę razy na grupie, natomiast tak jak mówię, gdyby nie w moim przypadku modlitwa o to, ja zostałem uzdrowiony w taki sposób i to jest piękne. Po prostu tak. Z jednego dnia, z sekundy na sekundę. Pomodliłem się o to. Przyszło. To jest super.
A mówisz dzieciństwo, to jasne, że zachowujemy się tak, jak pewne sytuacje nas ukształtowane były w dzieciństwie.
Piękne.
Czy Twoja popularność w dzieciństwie miała na to wpływ?
No myślę, że ogromny. Znaczy myślę, że na pewno ta czarna dziura, o której mówię, tak? Że po prostu musisz gdzieś odreagować, bo inaczej, wiesz, no nie wytrzymasz. Po prostu czujesz, że jakby...
Mhm.
Oczywiście, wiesz, w jakiś sposób na pewno miało to wpływ, bo dostałem taki zastrzyk kiedyś adrenaliny, bo ja to nazywam adrenaliną. Wiesz, jak występujesz, jesteś cały czas jakby pod pewną presją, czyli musisz być super, rozumiesz, bo jak nie będziesz, to generalnie jeżeli w młodym wieku, w wieku 15 lat, musisz spełniać tyle oczekiwań, czyli tak, z jednej strony masz szkołę, z drugiej strony musisz zdać egzamin z fortepianu, tu musisz zdać przedmioty ogólnokształcące, normalne, matma, fiza i tak dalej, ale nauczyciele cię gnoją, bo też jeszcze dochodziło to taki aspekt, że ta szkoła była o profilu klasycznym, a ja uprawiałem muzykę rozrywkową, tak, więc wiesz, z paru stron dostałeś po prostu strzały, a cały czas czułeś taką presję, że musisz być, no, że tak powiem, na tip-top, tak, w tym, no bo, no i myślę, że to na pewno ma wpływ, jakiś miało wpływ.
Mhm. Mhm.
I fajnie, że sobie z tego w końcu zdałem sprawę, wiesz, co mnie męczyło, ale cały czas nad tym pracuję. To nie jest tak, że ten proces pracy nad sobą się skończył, bo on się nigdy nie skończy. Dla mnie, ja cały czas chcę pracować nad sobą. Cały czas chcę, wiesz, być lepszym człowiekiem.
A jak byłeś nisko?
No, wiesz co, różnie, no każdy był, <laughs> jak byłeś nisko. No byłem dość nisko, ale nie byłem, osiągnąłem swój poziom dna. Dla jednego będzie to, kurczę, high level,
Mhm.
ten poziom dna, który ja osiągnąłem, a dla drugiego będzie to dno, setne dno po prostu, więc każdy ma swój poziom dna. Uważam, że nie osiągnąłem totalnego dna, bo natomiast jeżeli najbliższa ci osoba w życiu mówi ci, że po prostu, że już nie może tego znieść po prostu, no to wiesz, No to musisz się zastanowić nad tym, czy wszystko jest okej, bo chyba nie jest.
Wytrzymała czy odeszła?
Wytrzymała.
Co uważasz za swój największy sukces?
Co uważam za swój największy sukces? Wiesz co, chyba coś takiego, że jestem konsekwentny w tym, co robię i mogę sobie spojrzeć codziennie w lustro, w oczy prosto i jakby wiedzieć, że nie sprzedałem się, nie zaprzedałem się po prostu dla rzeczy, których bym nie czuł, a zrobiłbym to dla pieniędzy. Myślę, że to jest ważne gdzieś tam. Ale nie wiem, czy to jest największy sukces. Myślę, że mam nadzieję, że te największe sukcesy są przede mną i nie mówię tutaj tylko o jakby sprawach zawodowych. Mówię tu o życiowych, wiesz, sytuacjach, że to jest... Jakby mam poczucie, że wszystko się toczy i nie mam takiego poczucia, że mam jakiś ogromny sukces za sobą.
A nie masz takiej potrzeby, ze swoimi predyspozycjami pewnie jest Ci dużo łatwiej to zrobić, nagrać takiego hiciora, którego będą grali w każdej stacji radiowej, komercyjnego,
Wiesz co, nie. Znaczy, powiem Ci tak, z hitami jest tak, że albo coś się nim staje, albo nie. To, wiesz, dzisiaj są czasy tych takich hitów, ja to nazywam trzymiesięcznych, czyli przez 3 miesiące przeżuwasz, potem wypluwasz i generalnie tych... Zobacz, ile jest piosenek na przykład z lat 60., 70., 8, tak, to są rzeczy ponadczasowe.
które są grane do dzisiaj.
I z hitami, takimi prawdziwymi hitami jest tak, że nie możesz tego planować. Jeżeli cyzelujesz, że jeżeli robisz produkt tak zwany, tak jak dzisiaj się dużo takich produktów robi, no to generalnie chodzi o pieniądze, wiadomo, tak, że szybko zarobić, a potem ten człowiek idzie w odstawkę często i są dramaty, bo ktoś jest na topie, wmawiają mu pewne rzeczy, że tu musisz sobie tatuaż zrobić, tu sobie nowy kolczyk, poczekaj, jeszcze ci dobierzemy tu dwie osoby, bo to będzie fajne, będziecie śpiewać o tym i o tym i wszystko się jakby produkuje. Jest cały sztab ludzi, który produkuje to i to się faktycznie sprzedaje na chwilę, po czym często ci ludzie dalej nie wiedzą, co ze sobą robić. Także wiesz, ja nie mam takiej potrzeby. Ja myślę, że jeżeli napiszę kiedyś piosenkę, która będzie miała, która będzie tak szeroka w sensie oddziaływania, to ona po prostu, to ona będzie tym hitem, ale nie mam takiej potrzeby, żeby to zrobić, nie wiem, dzisiaj, jutro, pojutrze. To nie o to chodzi.
Tu znajdziemy takiego hita?
Nie, absolutnie. Myślę, że tutaj znajdziemy takie rzeczy, które za 10 lat jeszcze z przyjemnością będziesz mógł sobie posłuchać. Właśnie i to jest dla mnie, to fajne jest w tej płycie, że to nam się udało.
No właśnie, co tu znajdziemy? Ja wiem, bo chociaż jeszcze nie wyszła, co nie?
No to, no dobra, no ale to, no to,
To ja już mam i zacząłem słuchać. Cała płyta po angielsku, dobrze pamiętam?
tak.
Dobrze, tak? Cała płyta po angielsku.
No ale coś ci w ogóle,
Jazzowo, emocjonalnie, ale ty zawsze...
nie tylko jazzowo, no i też soulowo, i też, wiesz.
No tak, tak. Tak, tak. No nie jestem aż takim znawcą muzyki, natomiast jestem po pierwszym przesłuchaniu, bo dopiero 2 dni temu ją dostałem.
Mhm. Mhm.
Ja w ogóle mam...
Słuchaj, w samochodzie w nocy najlepiej, bo w nocy dobrze wchodzi.
Ja natomiast jakby mam słabość do twojego głosu, jest, w ogóle jakby się nie zmieniał, jest cały czas ma tę niesamowitą barwę, którą słyszę od lat.
Bardzo dziękuję.
I to jest fajne.
No, jest to rzecz, która na przykład koncertowo bardzo fajnie się broni, dlatego że my mamy wizualizację, ja sobie siedzę przy fortepianie, śpiewam i jest okej, no i tyle, no.
Grasz, tak wiem, widziałem.
Co tu wiesz, dużo mówić, no po prostu jakiś początek drogi.
No dobrze, no więc tak, ja przede wszystkim zapraszam do Polskiego Radia, gdzie możemy jej posłuchać w stacji radiowej.
Mhm.
Dodatkowo do Empików po kupno tej płyty. Oczywiście na koncerty. Wszystkie informacje są na Twoim fanpage'u. Będą się pojawiały.
I będą na stronie Simple Fields, tak.
I będą na tej stronie. Bardzo Ci dziękuję.
To już wszystko, tak? Bardzo, bardzo miło się rozmawiało.
Jeżeli... Tak.
Moglibyśmy tak sobie, wiesz, świetnie się z tobą rozmawia, bo wiesz, rozmawiałem z bardzo wieloma ludźmi i z tobą jest tak, że wszystko płynie bardzo naturalnie i to jest masz niezwykły dar, to ci mówię szczerze.
Ja czytam z ludzi jak z kartki. Dziękuję.
Naprawdę, to jest, kurczę...
Bardzo dziękuję, Krzysztof, jeszcze raz.
Dzięki.
Dziękuję.
So I do it like you.